Witam, jest jedenastego maja, godzina dwudziesta dwadzieścia sześć. Mamy jakieś dwadzieścia trzy i pół godziny na... Co? dwadzieścia cztery, dwadzieścia... Problemy z matmą. Czy to się nagrywa? Witam na Podlasiu.
Nie, tak.
Na Bydlasiu.
Nie, no to będzie głupie, to już będzie poniżej pasa. To jak, jak witam w Piszczacu. Oto jest filmik na pięciolecie filmików o gitarach. To jest przedmiot dzisiejszego filmiku. Jest to gitara Epiphone Les Paul Tribute Plus z dwa tysiące piętnastego roku. Oto jest mój kolega Dawid. Dawid <laughs> jest głuchoniemy i dzisiaj nie będzie się odzywał, ale umie grać na gitarze, więc się przyda do czegoś. <laughs>
A czemu się go nie spytałeś, czy jest głuchoniemy?
Tu będzie cięcie. Będziemy testować tą oto gitarę oraz porównywać ją z tym oto Ibanezem. Jest to model, nie pamiętam na modelu oczywiście, ale ma humbuckery, rozłączane cewki, ale to nie można wchodzić wtedy już. Jest to gitara z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, <clears throat> co czyni ją starą jak Dawid. Prawie tak samo starą. Ta gitara waży...
Usłyszałem, to akurat usłyszałem.
Ta gitara jest dość ciężka, jak każdy model Les Paul, co po piętnastu minutach grania na pasku daje się, da się odczuć naprawdę na ramionach, ale wcale to nie przeszkadza w bieganiu za owcami i graniu. Mamy tutaj dwa humbuckery od Gibsona. Jest to model, <laughs> jest to model <laughs> bodajże Classic tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem. Co ja nie wiem, co mam mówić, bo po prostu mnie ciągle rozpraszasz. Dawid. Bo ja myślałem, że więcej o tej gitarze będę miał do powiedzenia.
Ale gadanie.
Więc teraz może porównajmy brzmieniowo te gitary. Dawid nam coś zagra. My z Dawidem już mamy wyrobiony sobie nasz własny język, to jest jak szyfr. Żeby Dawid zagrał akord C-dur, muszę trzy razy kopnąć go nogą. Jak widzimy, Dawid działa poprawnie. Żeby zagrał piosenkę pod tytułem Don't Look Back in Anger, wystarczy, że spojrzę na niego z gniewem. Przepraszam, muszę spojrzeć do tyłu z gniewem. Natomiast żeby Dawid zagrał piosenkę, jakąkolwiek piosenkę zespołu Oasis, wystarczy, że zrobię tak.
Na szczęście mam możliwość wyciszenia Dawida na swojej gitarze. Jest to dość rzadka opcja, ale ta gitara <clears throat> ma taką możliwość. Dopłaciłem za tą funkcję jedyne pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, polecam. Miała mieć blokadę dla głuchoniemych, nie wiem dlaczego to wciąż, dlaczego to nie działa. Przepraszam, ten, ten filmik nie ma na celu obrażać osób głuchoniemych, a, y, tylko Dawida. <laughs> Może zagramy z Dawidem coś razem. Niech to będzie piosenka pod tytułem Wehikuł czasu. Więc mniej więcej tak wygląda nasz poziom synchronizacji. Ta synchronizacja jest naprawdę na wysokim poziomie. Przepraszam, czy możesz nie psuć tego, co gram?
On się śmieje przez gitarę.
Zepsułeś mi solówkę. Okej. Więc to wszystko w dzisiejszym filmiku. Z takim stanem synchronizacji i umiejętności może być ciężko znaleźć publiczność, ale no cóż, możemy spróbować.